Ponieważ mamy długi weekend, zróbmy sobie kiszoną rzodkiewkę, ponieważ jest bardzo dobra, zdrowa i lepsza niż taka kupowana. Potrzebujemy solanki, litr wody, łyżka soli. Najlepsza proporcja dla kiszonek. Możesz przygotować solankę gorącą, żeby szybciej zakisło, bądź wystudzić ją, będzie to trwało troszkę dłużej. Do naczynia, w którym będziesz kisić, wrzuć łyżkę nasion kopru, bądź świeży koper, bądź koper z baldachami. Wrzuć kilka ząbków czosnku, wrzuć nasze rzodkiewki, zalej solanką w taką ilością jej, żeby przykryć wszystkie warzywa w środku. Zamknij słoik, żeby nie dostawał się do niego powietrze i odstaw go na przynajmniej 3 do 7 dni. Na filmiku to, co widzisz, to już 10-dniowe rzodkiewki. Mają niesamowitą konsystencję, są chrupkie, mocno kwaśne i o matko, jakie one są po prostu dobre, aż grzech byłoby ich nie spróbować.